Jesteśmy w Czeladzi, w miejscu niezwykłym, jakim jest Kopalnia Kultury. Czym Kopalnia Kultury jest i czym się zajmuje?
Zgadzam się, że Kopalnia Kultury to faktycznie wyjątkowe miejsce na mapie kulturalnej miasta z tradycjami, historycznymi uwarunkowaniami do tego, by działać na zasadach Domu Kultury. Jeśli chodzi o nasze zajęcia, właśnie ruszyły warsztaty teatralne dla najmłodszych. Poprowadzi je pani Joanna Rząb, aktorka. I lada moment ruszą warsztaty te umuzykalniające również dla dzieci. W ofercie mamy również spektakle dla dzieci i dorosłych, mamy koncerty i kino. Działamy oczywiście z odpowiednimi obostrzeniami, z procedurami. Kopalnia Kultury docelowo mieści 250 osób. Teraz niestety tylko połowa może do nas przyjść, czyli 125 osób. Póki co cieszymy się właśnie, że Kopalnia Kultury to obiekt, który będzie wykorzystywał energię słoneczną, czyli fotowoltaikę.
Za naszymi plecami budynek Kopalni Kultury, która zyskała nową inwestycję, nowe rozwiązanie. Gdybyśmy mogli powiedzieć kilka słów na ten temat.
Wartość inwestycji to nieco ponad 100 tysięcy złotych, 85% pochodziło ze środków unijnych. Inwestycja ma na celu budowanie świadomości proekologicznej wśród naszych mieszkańców, ale również obniżenie kosztów funkcjonowania kopalni kultury. W jej wyniku na dachu budynku zostały zainstalowane 88 paneli fotowoltaicznych, dzięki którym będzie możliwe zaspokojenie do 34% zapotrzebowania na energię elektryczną w tym budynku. Można powiedzieć, że nasze miasto podejmuje działania proekologicznie długofalowo. Nie jest to pierwsza inwestycja, gdzie wykorzystujemy panele fotowoltaiczne. Podczas modernizacji budynku Urzędu Miasta zainstalowaliśmy 154 panele fotowoltaiczne na dachu urzędu oraz 168 paneli na elewacji. Ponadto nasi mieszkańcy mogą ubiegać się o dotacje celowe udzielane z naszego urzędu na modernizację źródeł ciepła oraz na wykorzystywanie odnawialnych źródeł energii. W ubiegłym roku udzieliliśmy rekordowe liczby 218 takich dotacji na łączną kwotę ponad 420 tysięcy złotych. Wszystkie środki pochodziły z budżetu miasta.